Drop zone to the block's gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj kolejny czas, kolejny filmik z newsami, z informacjami głównie i tak dalej, i tak dalej. Jak ostatnio już wspominałem, miał się pojawić meta cooler, nowy cooler, metaliczny, metalowy cooler i się pojawił. 3 kwietnia pojawił się z nim banner, a razem z nim newsy, kilka eventów i kilka rzeczy, które się dopiero pojawią. I dzisiaj o nich sobie właśnie opowiemy, także stricte filmik informacyjny. Więc tak, zaczynając od samego początku, co razem z Metacoolerem się pojawiło. Więc tak, misje specjalne, czyli standardowo jak praktycznie co jakiś czas mamy coś takiego, misje specjalne, czyli zużyj tyle i tyle staminy, przejdź taki i taki event, dostajesz nagrodę w formie wykonanej misji. Kolejna sprawa to login bonusy, czyli dzienne jakieś nagrody za zalogowanie się do gry, jakieś DS-y i inne tam badziewka. <clears throat> Kolejna rzecz to przecena na kamienie, przecena na Dragonstone'y. Przecena na Dragonstone, jeżeli kogoś to interesuje, ktoś dalej kupuje. 32 kamienie przecenione są o 50%. Możemy taki pakiet kupić tylko raz. Druga sprawa to 91 kamieni przecenionych o 20%. Możemy kupić taki pakiet 3 razy. Także tak to wygląda. Dokkan Festival razem z wspomnianym tutaj Metacoolerem Agility, nowy lider do kategorii Wicked Bloodline. Razem z nim w banerze taką jedną z główniejszych kart jest tutaj Future Gohan. Jest też, pamiętam, że Cooler fizyczny, jest też Full Power Freeza i tego typu karty, jeżeli kogoś to interesuje. Drugi baner też jest poboczny baner, który ma bodajże przecenę 3 razy po 30 DS-ów. Baner z kategorią Wicked Bloodline, żeby po prostu postacie dopasować, jeżeli trafimy tego głównego coolera z tego Dokkan Festiwalowego baneru. Na tym banerze Wicked Bloodline zapewne większość kart to są właśnie coolery albo Freezer, żeby pasować do kategorii. Kolejna tutaj zakładka no to jest dokkan Event, czyli po prostu miejsce, gdzie zdobywamy medale, żeby zdokanować tego naszego nowego Agility Coolera, jeżeli ktoś wydropi. Jeżeli nie, no to chociaż te 2-3 DS zdobędzie się za przejście eventu i tyle. Kolejna sprawa, powraca event, który mega dawno nie był. Event, w którym można zdobyć każdego koloru, każdego rodzaju coolera, który właśnie razem z powrotem tego eventu i razem z pojawieniem się Agility Coolera, każdy z tych coolerów dostaje Dokkana. Także fajna sprawa, można zbudować team z tej samej karty praktycznie, tylko innego koloru. To jest śmieszna rzecz, także polecam wyfarmić. Jest tam też kilka misji, za które dostaniecie DS-y i ten event nie za często wraca, więc polecam.
Sobie po prostu porobić, popróbować, chociaż wydropić te karty. Extreme Z Dokkan Festival, czyli kolejny będzie Dokkan Festival, kolejne summony dokładnie 10 kwietnia z kartami związanymi z EZA, czyli z Extreme Z Awaken. Do tego przejdziemy za chwilę, dlaczego tak jest i po co to tutaj jest, bo to jest zapowiedź no, fajnych EZA, bym powiedział. Kolejna sprawa, wraca event tutaj z Goku i z Beerusem, Battle of Gods. Też tam parę karcioszek, przynajmniej tego Goku bodajże możecie zdokanować i chyba wyfarmić, także też polecam, jeżeli ktoś się wcześniej nie załapał na ten event. The Strongest Rivals, kolejny event powraca, który też z tego co pamiętam długo nie wracał, więc polecam robić. No i najważniejsze, to o czym chciałem powiedzieć, to o czym też ostatnio wspomniałem, czyli EZA Beerusa i EZA Intelligence Cella. O Beerusie powiedziałem, o Cellu nie, bo jeszcze wtedy nie wiedziałem, ale mamy oficjalnie 10 kwietnia pojawi się EZA, czyli Extreme Z Awaken, Extreme Z Battle TEQ Beerusa, to jest ten Beerus, który ma Fury Mode'a i zostanie też drugi cel, drugi Perfect Cell EZA, dokładnie jest to karta Intelligence. Wcześniej mieliśmy EZA dla TEQ Cella tego Nukera, teraz będzie Extreme Z Awaken dla Cella w wersji Intelligence, także bardzo fajna sprawa. Powrócą też dwa te eventy, żeby pozbierać sobie do nich medale i tak dalej, i tak dalej. No i dalej jakieś kolejne powroty eventów. 17 powróci event tutaj z Ribrianne i spółką, później 17 też mamy event Girl Power. Później event także, który jest bardzo, bardzo rzadko do zdokanowania bodajże tych dwóch kart, do zebrania medali na pewno. I możecie też jakąś kartę Goku SR wyfarmić. Też 17 wróci taki evencik z Paikuhanem, czy tam Pikonem i Goku, także polecam. No i zapowiedź od 18 kwietnia kolejnej edycji Virtual Dokkan Ultimate Clash, czyli tak jak co jakiś czas kolejna edycja tego Ultimate Clasha, kolejne DS-ki do zdobycia, kolejny mega, no bądź co bądź trudny challenge do zrobienia. Także tak to wygląda. Jeszcze Wam szybciutko pokażę te karty, które dokładnie dostaną to EZA, czyli Beerus i Cell. O, Beerus, Beerus, Beerus. Tak wygląda. Oj, to jest ten Beerus. Ten Beerus dostanie EZA, czyli TEQ Beerus, który ma tego Fury Mode'a, jak Wam wspomniałem, Rage Mode, Fury Mode. To jest ta karta. Jak widzicie, mam dwa duplikaty, bo tu jest drugi duplikacik, w sensie dwie kopie, czyli będę mógł sobie prawą dolną ścieżkę zrobić i już Wam pokazuję tego Cela Intelligence. Cell Intelligence, no tutaj już mam troszeczkę więcej, mam 4 kopie tej karty, to jest ten cel, który dostanie EZA, jeżeli się nie mylę. Intelligence Cell, to jest oczywiście wersja przed Dokkanem. Jak widać, nigdy go nawet nie zdokanowałem. Śmieszna sprawa, tak wygląda po Dokkanie i on dostanie właśnie EZA. Także 4 karcioszki mam, jednej brakuje, żeby był 100%. No trudno się mówi, ale 4 karty jak najbardziej wystarczą. Jeszcze szybkie nawiązanie tutaj do eventu z coolerem. Jak widzicie, nie ma żadnej przeceny na tym tutaj Dokkan Festiwalu z coolerem. Karty jakie są, no mamy Coolera tutaj, mamy nowego Vegetę, mamy nowego Piccolo, mamy też powracającego w sumie rzadkiego Future Gohana, mamy Jirena, Jiren też rzadko wraca, więc no dla Jirena bym samonował, gdybym go jakoś tam, ja mam go na 3 duplikatach 90%, ale gdybym go w ogóle nie miał, to byłby tutaj, myślę, pokusą na pewno na tym evencie. Tak jak wspomniałem, Cooler wraca, Full Power Freeza wraca i jakieś inne poboczne karty SR, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o event. Jeżeli chodzi o mnie osobiście, myślę, że to nie jest nic super mega specjalnego. Trzymałbym na przyszłe eventy, za jakiś czas na pewno będzie transformujący się Black, później na czwartą rocznicę w lipcu bodajże będzie no, ten główny banner, na który zbieram, czyli SSJ4 Goku i SSJ4 Vegeta, nowe dwie karty, LR-ki nowe. Także tak to wygląda. Ja osobiście na tym banerze zrobię jedno multi albo zupełnie nic, także tak to u mnie wygląda. No i co? Mam nadzieję, że Wam się informacje podobały. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych EZA i czy samonujecie na tym coolerze. Jeżeli tak, to co Wam wypadło albo ile też DS-ów na niego wydaliście. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, no i wbijajcie na wszystkie moje social media, linki macie po lewej stronie na ekranie albo pod spodem w opisie. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i na razie. Cześć.